Siemano, na kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek ze stajni, jak zawsze. W stajni troszkę się pozmieniało, zostały calutka wybielona. Tu miejsce jest przygotowane na bojlerki, tylko już trzeba tą podłogę będzie trzeba wyrzucić. Nie było czasu w majówkę już, też inne były roboty. To chwilę miałem, to wybieliłem całą stajnię. Wszędzie. Przez, przez majówkę zostały dopuszczone samice. Oczywiście zielonkę dostałem. Ta brązowa. O, gołą blokadę zapiął. I ta czarna, czarna. O, i nie wiecie, widzi, bo nie ma światełka w telefonie. No i samiec został tu dany. Tu, ka tu kaczusia. Dobra, nie widzę się, idę już. Ej, odważny kaciozie, odważny. No, odważny. O kurwa. No tu koszyczek trawa, no, nasiecona trawa. Tu ripsy, pierdolniki. Tak naprawdę to się nadaje do wyrzucenia, ale wujek przywiózł, bo stwierdził, że mi się przyda. Nie wiem do czego. Białe. Ja myślałem, że zielone są. Aha, raz. Połowa jest zielona, połowa jest biała. No, pryskane było. Czekajcie, ziemniaczki sobie odsunę. Pryskane było takim urządzeniem. No dość fajnie to pryska, tylko trzeba stajnie, yy, trzeba dobrze wapno zrobić, a ja miałem stare takie wapno, to jest starsze i grudki były strasznie. Tu też pierdolnik jak był, tak jest. I okno zostało wyciągnięte, bo do szopy, do garażu potrzebowałem, bo te góry, takie były jeszcze u góry malutkie. No, tak, o, tak, takie. Uciąłem, no i do garażu stawiłem, tu zostało. Może się przyda. Może. Na razie trzymajcie się, cześć do następnego odcinka.